Siemka, witam was bardzo serdecznie, od razu bez gadania. Mamy tutaj bitewkę, do której dołączył Kacper oficjalnie. Oczywiście widzimy się na stronie C S G O Skins i widzimy, jaka tutaj się robi tragedia, ponieważ bitwa nawet nie będzie na plus. Tak myślę, ale sprawdźmy. Tak jest, bitwa nawet nie jest na plus, ale wygrywamy, więc spoko. I od razu bez pierdzielenia idziemy sobie dalej na kolejne bitewki. No i dołączymy sobie tutaj do Dustera, tylko nie wiem, czy on chce dać bota, czy czeka na po prostu zwykłą osobę, więc nie mamy czasu, idziemy sobie dalej, zrobimy sobie własną bitwę. Damy sobie cztery A W P na buście, tryb standardowy czy underdog, damy sobie underdoga na dwóch i zaczynamy. Przypomnę wam, jak sobie bitewka leci, żebyście wpisywali mój kodzik, czyli kodzik Bartones, który wam daje dziesięć procent bonusu do wpłaty oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy. No i też pamiętajcie, żeby komentować, lajkować, bo was to nic nie kosztuje, a mi pomaga się wybić. Sprawdźmy, na razie to wygrywamy, ale ostatnia bitwa może wszystko zmienić. Okej, jest nasze i jest fajny proficik, pięć dyszek, więc sobie to sprzedajemy, mam-, mamy pięćset dwadzieścia złotych, fajnie. I słuchajcie, chcemy zrobić na pewno siedemset pięćdziesiąt złotych, żeby otworzyć skrzynkę z kosami. Mamy trzy stówki, teraz zauważyłem, mamy trzy stówki bitwę, więc nie ma co ryzykować. Damy tryb standardowy na dwóch i sprawdźmy, jeśli tu przegramy, to nam zostanie dwieście złotych, więc będzie tragedia. Ale spokojnie, bo ta bitwa się jeszcze nie skończyła, nawet się zaczęła. O kurwa, Adrian, od razu za siedem dyszek dostał U S P. No kurwa, co ty, co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, ale chyba nam to zbytnio nie pomoże. No, no dobra, różnica jest cztery dyszki. Ale to nadal jest. To nadal jest, bo te cztery dychy to w sumie na takich bitwach. Dobra, okej. Wygrywamy to, ale spokojnie, spokojnie, bo to jest różnica, yy, dyszki. Więc na razie okej, mamy za trzy dychy i chyba jest to nasze, i chyba jest to nasze i od razu... Kurwa, jeszcze Bullet Rain sprzedajemy i mamy, słuchajcie, na skrzynkę z kosą. O kurwa, zajebiście. Dobra, otwieramy czy nie? Otwieramy. I uwaga, no lipka, lipka, czemu nie dało bardziej z tutaj z tych kosek, tylko jakieś główienka. No słuchajcie, no jest stówka na minus. Zostawimy sobie to. Tutaj w ekwipunku mam takie tańsze skinki, więc sobie coś może sprzedamy. Kurwa, za pięć stóweczek The Outsiders. To nie są takie tanie. Dobra, idziemy sobie na bitewki. Kosę, więc jestem szczęśliwy. A teraz może zróbmy drugą, albo jakieś rękawiczki. O, do zestawu zróbmy rękawiczki. Damy sobie Trzy skrzyneczki te nowe, te możemy też dać. I uwaga, Danger Case trzy. Cztery stówki bitwa, Underdog. I sprawdźmy, i sprawdźmy, bo naprawdę jest to droga bitwa. A ja przepraszam ogólnie za mój głos, ale jestem chory i teraz siedzę w mieszkaniu i się kuruję, więc trochę słabo. Znaczy fajnie, bo mam teraz więcej czasu, żeby nagrywać dla was, ale jeśli chodzi o samopoczucie, to jest kiepsko. O, jeszcze bardziej kiepsko jest, kiedy widzę, że przegrywamy tą bitwę. <laughs> A różnica jest pięć dyszek, więc dużo, ale może te Danger Case'y nam trochę pomogą i podbiją stawkę. Dobra, różnica jest, słuchajcie, no trzy dychy, nie? Okej, dobra, wygrywamy to. Stalkera dostał za, za siedem dyszek. Tylko teraz, żeby nic mocnego nie dostać i jest nasze. Ale nawet nie ma profitu, więc kiepsko. O kurwa, przejebaliśmy chyba, co? Tak jest. Ale unlucky. Dobra. Zróbmy sobie może all in. Słuchajcie, damy sobie coś takiego. To był underdog? Tak, to był underdog, więc damy sobie jeszcze raz. Może tym razem go wygramy. Tutaj ten Blaze jakby dla Rosso wypadł. To mi się zesrał, nie? Dobra, dostał sobie Stalkera za sto czterdzieści, więc spoko. Tylko teraz, żeby go nie prześcignąć jakimś fajnym skinkiem i będzie spoko, bo już ogólnie jest plus. No prawie, no teraz plus. I uwaga, duck case. Okej, dobra, jest nasze. Plusik jest ciekawy, pięć dyszek. Może sobie dołączymy do tego ziomka. On robi te zwykłe skrzyneczki z C S A, więc to jest mało procent na koskę, więc pewnie tu będzie lipa, tylko żeby to wygrać. I <laughs> wygrywamy, ale jest duży minus, więc idziemy sobie i robimy sami. Damy sobie może Just a Prank? Dobra, damy sobie może trzy tak na testa. Ej, w sumie sobie zrobimy takie tańsze bitwy. Coś takiego. O, dobra, tego może nie. Ale wiem, że tu była się taka bitwa, o. Damy sobie coś takiego. Standardowy i uwaga, czternaście skrzyneczek. Więc sprawdźmy to. Bitwa kosztowała dwie stóweczki. I ciekawe, czy w ogóle coś tutaj może fajnego paść. Bo chyba z tej skrzyneczki Just a Prank nic fajnego nie leci. Chociaż, no dobra, Wellworm nie jest źle. Wygrywamy to, ale różnica nie jest taka duża. I to jest, słuchajcie, skrzyneczka na, na Jester Mode. Najdroższy skrzynek kosztuje sześć dyszek. No i właśnie go mamy. Fajnie. Aż się zdziwiłem. Ale tutaj patrzcie. Tutaj są zawieszki za dwieście złotych. Jest najdroższa, więc może nas łatwo prześcignąć, więc się jeszcze nie cieszę. Ale daj nam coś jeszcze, kurwa, bo to tak średnio. Oj, przeleciała. Dobra, trochę teraz podbił, ale pamiętajcie, że bitwa kosztowała dwie stówki. I dobra, dobra, oddało, oddało. I teraz, żeby jeszcze tego złotego dało, to będę mega szczęśliwy.
No przeleciał, ale i tak jest spoko. Ze dwóch stówek mamy trzy, więc fajnie. I lecimy sobie dalej. W P case. A, spróbujmy cztery na trzech. Może ktoś dołączy, ale kiepsko to widzę, więc sobie dodamy boty. Emily i Isamu. Dajcie mi wygrać, bo naprawdę chcę zrobić drugą kosę. Dobra, pierwsza skrzyneczka dla nas. siedem dyszek. Tylko żeby teraz nie było pasma niepowodzeń, bo będzie kiepsko. Dobra, Mortis za dwie dyszki i uwaga, ostatnia skrzyneczka dla nas. Tak, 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 tak jest. Dobra, ej, tu jest fajny profit w sumie. sto dwadzieścia złotych sprzedamy sobie i nam brakuje jeszcze trzy stówki do zrobienia drugiej kosy, więc trzeba zaryzykować i dać na przykład Ninja Case'y na buście. Kabułkę też można dać oraz Masterminda. Damy sobie jedno. A, bo chuj już, kurwa, będziemy się pieścić. Robimy all-ina, underdog na dwóch. I albo to wygramy i jest kurwa koska, albo to przegrywamy. No i kończymy odcineczek. Dobra, tryb underdog musimy mieć mniej. Okej, mamy dwa guardiany, choć on ma gorszy stan, ale i tak wygrywam. Oj, to chyba drogę, co? Ale w sumie on ma guardiana i teraz ma jeszcze Slate'a z dwadzieścia dwa, więc wychodzi na, na prowadzenie. O kurwa, player two. No nie gadaj. Różnica osiem dyszek. Może będzie szczęście jakieś. Dobra, pięć dyszek. Proszę, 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 proszę. Mastermind, zrób coś, zrób coś i daj mu pięć dyszek. Dobra, dobra. Taki, o kurwa. Dobra, dobra. Proszę, daj nam to, daj nam to wygrać. Ale tym stalkerem teraz podbił, o Boże. Zajebiście. Dobra, ale chyba nas nie stać na... Nie stać nas. Nie stać nas na skrzynkę z kosami, ale może stać nas na skrzynkę z rękawiczkami, gdzie... O, stać nas, super. Dobra, i sprawdźmy, jaki będziemy mieć zestawik. Bo mamy tam Forest Dydypad i tu jest w sumie Racing Green, więc razem to będzie pasowało. Czekajcie, co sobie to może sprzedam, żeby były obok siebie. No i słuchajcie, fajnie to ze sobą gra. To zielone, to zielone, więc ja szczerze jestem szczęśliwy. No i przypominam wam o moim kodzie, czyli kodzie Bartones, który wam daje dziesięć procent bonusu do wpłaty oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy. No i, i też pamiętajcie, żeby lajkować i komentować. A ja dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!